Szczęść Boże, dzień dobry, witam serdecznie. Dziękuję bardzo, że jesteście, że oglądacie nasze filmy. Dzisiaj kolejny odcinek suplementu do Księgi Wyjścia. Zostańcie do końca, bo na końcu mała niespodzianka. Izraelici, którzy mieszkali w Egipcie, mieszkali w ziemi Goszen. Tę ziemię dostał Jakub i Józef od faraona. W języku hebrajskim nie ma konkretnego tłumaczenia słowa Goszen. Gdybyśmy sięgnęli do języka arabskiego, to tłumaczenie, ten rdzeń może oznaczać pracę. W każdym razie była to ziemia uprawna, była to ziemia żyzna, była to ziemia, która nadawała się również do wypasu trzody. Co więcej, kiedy Bóg zsyłał plagi na Egipt, to właśnie ziemia Goszen była, ziemia Hebrajczyków była oszczędzona od tych plag. I tu pojawia się pewien problem, bo ta ziemia nie była zła. Co więcej, była nawet całkiem dobra, ale to nie była ziemia obiecana. Stąd właśnie tytuł dzisiejszego filmu, że prowizorki są czasem najtrwalsze. Nie? Można by powiedzieć, że ziemia Goszen była pewną prowizorką, była tym miejscem tymczasowym dla Hebrajczyków, ale nie była tym miejscem, które Pan Bóg dla nich przewidział. Jednak, jak mówią niektóre żydowskie komentarze, nie wszyscy Hebrajczycy posłuchali Mojżesza. Właśnie dlatego, że widzieli, że ich ziemia jest oszczędzona od tych plag. Nie wszyscy chcieli wyjść, nie wszyscy chcieli iść z Mojżeszem, no bo wychodzili w nieznane. I tak trochę jest w naszym życiu, że czasem prowizorki są najtrwalsze. Prowizorki w relacji z Panem Bogiem, prowizorki w relacji z drugim człowiekiem, czasem jakieś prowizorki nawet, które mamy wobec nas samych, wobec własnej drogi, drogi wiary. Ta prowizorka w relacji z Panem Bogiem to czasem jest po prostu to, co dostaliśmy od naszych rodziców. Dobra, chodzę na mszę, spowiadam się, modlę się i wszystko jest w zasadzie dobrze, nie? Ale czy to jest ta ziemia, którą Pan Bóg dla ciebie ma? Czy Pan Bóg nie chce dla ciebie czegoś więcej? Czy nie chce, żebyś wyszedł jeszcze dalej? Nie? Prowizorka w relacji z drugim człowiekiem. Czasem mamy jakieś rzeczy nieprzebaczone, czasem nie potrafimy komuś czegoś powiedzieć, nie potrafimy być szczerzy. Szczególnie z tymi najbliższymi, z którymi mieszkamy, żyjemy, współpracujemy. Wszystko się wydaje dobrze, ale wszystko jest tylko tymczasowe, wszystko jest pewną prowizorką. Pan Bóg dla nas chce, żebyśmy zrobili krok dalej. Pewnie ten krok jest pewnym wyjściem w nieznane, nie? Bo tym jest wiara, tym jest też wiara w faktach życia, czyli w relacji z drugim człowiekiem. Pan Bóg nas zaprasza do tego, żebyśmy z Nim burzyli nasze prowizorki, nie? Żebyśmy zostawiali nasze prowizorki, nie? Że warto dzisiaj pomyśleć, co jest taką moją prowizorką, nie? W relacji z Panem Bogiem, a może w relacji z drugim człowiekiem. Gdzie jest ta moja ziemia Goszen, z której nie za bardzo chcę wychodzić, bo jest w miarę dobrze, nie? Ale to nie jest ta ziemia, którą Pan Bóg dla mnie chce. No i wreszcie, czy rzeczywiście to widzę, nie? Czy widzę, że Pan Bóg chce dla mnie czegoś więcej, czegoś dalej. Że mnie zaprasza do wyjścia z tej mojej ziemi Goszen, nie? Z takiej swojej, można by powiedzieć, małej stabilizacji, nie? Bo Pan Bóg chce dla ciebie i dla mnie czegoś więcej, zdecydowanie więcej, ale trzeba odpuścić i trzeba wyjść z tej ziemi Goszen, bo ta ziemia Goszen mimo wszystko jest ziemią w niewoli, nie? On nas chce zaprowadzić do naszej ziemi, do prawdziwej wolności, nie? Nie do ziemi Goszen u Faraona, tylko do prawdziwej wolności, nie? Jaka jest ta moja droga i co muszę zostawić, żeby pójść do prawdziwej wolności? Oto teraz ta niespodzianka. Już jest nas trochę na kanale, wielu z nas ogląda i mam dla Was bardzo konkretną propozycję. W najbliższą niedzielę o godzinie 15 chciałem odprawić mszę za Was i za Waszych bliskich. Dlatego zostawiajcie w komentarzach swoje imię, może nawet swój pseudonim, jak nie chcecie swojego imienia, imiona swoich bliskich czy przyjaciół, tych, za których chcemy się modlić, ale niech to będzie msza za Was i za Waszych bliskich. Ja wiem, że jest dużo intencji bardzo potrzebnych, że są rzeczy ważne, ale w tej mszy świętej, w najbliższą niedzielę o godzinie 15, w godzinę miłosierdzia, chciałbym się modlić za Was i za Waszych bliskich, dlatego w komentarzu zostawcie swoje imiona albo ewentualnie jakąś szczegółową intencję i w tych intencjach w najbliższą niedzielę o 15 będę sprawował mszę. Wy możecie się włączyć, chociażby modląc się za naszych podopiecznych o 15 w niedzielę koronką do Bożego Miłosierdzia. Ponieważ wiem, że czasem jest trudno znaleźć czas na czytanie Księgi Wyjścia, to tutaj gdzieś pojawią się linki do Biblii Audio, superprodukcji, właśnie do Księgi Wyjścia. Więc można słuchać Księgi Wyjścia, można jej słuchać na YouTubie, można ją sobie też ściągnąć, żebyśmy naprawdę otwierali Słowo Boże. No i oczywiście zapraszam do innych naszych filmów, zapraszam do całego naszego cyklu wielkopostnego, do wyznań kapelana, w środę już kolejny odcinek. Bądźcie z nami, subskrybujcie nasz kanał, polubcie, jeśli Wam się podobało, udostępniajcie w Waszych mediach społecznościowych. Szczęść Boże, dobrego popołudnia, dobrego wieczoru, a może dobrego dnia z Bogiem.